Cześć Karolina, wielkie gratulacje dla naszej zawodniczki, która jako reprezentantka Politechniki Wrocławskiej zajęła dzisiaj w indywidualnej jeździe na czas w Akademickich Mistrzostwach Polski pierwsze miejsce. Jak się czujemy?
Dziękuję bardzo. Czujemy się w sumie super. Jestem tak naprawdę zaskoczona, bo jednak no, była konkurencja, nie ma co ukrywać. Dziewczyny są też mocne, z którymi no, można powiedzieć, na co dzień się ścigam na wyścigach cross country i też reprezentują wyższy poziom, także no, to jest duże zaskoczenie dla mnie.
Jest bardzo, bardzo ładny wynik. Powiedz troszkę o trasie, jak Ci się podobała?
Trasa w sumie jest bardzo prosta technicznie. Tak naprawdę są dwa takie trudniejsze podjazdy, jak jest wilgotno, natomiast techniki no, za wiele nie ma. Można porównać to do płaskich maratonów. Taki po prostu wyścig po parku. No ale trasa w sumie no, widocznie sprzyjała mi, <laughs> skoro zrobiłam tak dobry wynik.
Super, jasne, jutro będzie jeszcze lepiej, bo przyjeżdża bardzo duże wsparcie, zarówno dla Ciebie, jak i dla naszej całej drużyny.
Tak.
Jest to wyścig główny, także będą emocje, będzie jeszcze więcej pazura w tym wszystkim. No i ścigamy się, będzie piękne wydarzenie.
Mam nadzieję, że będzie też dobrze.
Dobra, trzymamy kciuki, powodzenia.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki.